Jest ta tablica, którą mogę przeczytać jej tłumaczenie nad wejściem do wieży. Niech będzie szczęśliwe i zbawienne. Za rządów Kazimierza czwartego, króla Polaków, w roku tysiąc czterysta osiemdziesiątym drugim Senat i lud gdański pod przewodem burmistrza Marcina Buka tę wieżę jako gwiazdę nocami czuwającą wzniósł i otoczył fortalicją. Za panowania Augusta drugiego, króla Polski, w roku tysiąc siedemset dziewiątym dnia dwunastego października budowlę tę pochłonął pożar. W roku tysiąc siedemset dwudziestym pierwszym z roztropnej troski ojców ojczyzny, przewodzącego miastu Jana Gottfrieda von Düsseldorfa i prefekta Kamlarii Salomona Gabriela Schumana, w nowej, korzystniejszej postaci została odbudowana pomnożonymi ozdobami i dwoistym szczytem, z dwoistym zwieńczeniem, jak również zegarem ze spiżowym dzwonem oraz świetlistym czołem, to niby tymi światłami latarni, wyniesionym ku brzegowi zlewanemu przez Bałtyckie Morze, iżby żeglującym była widoczna jako zbawcza latarnia i bezpieczne do portu dojście pokazywała. Módlcie się, Prusy, bo nazywano ten rejon Prusami, polskimi Prusami. Módlcie się, Prusy, aby po usunięciu okropności pożaru niniejsza warownia w swojej świetności wieki przetrwała. No niestety w ostatniej wojnie sporo zniszczono, ale można uważać, no dzisiaj bardzo dużo zrobiono dla odnowienia Fortu Carré i można się spodziewać pod opieką Muzeum Historii Gdańska rzeczywiście ta świetność będzie systematycznie przywracana. To jest właśnie miejsce, gdzie ta tablica była. To jest już z dziewiętnastego wieku, tysiąc osiemset dwudziesty piąty rok, sztych Ludwiga. Widać, że jeszcze ten hełm, wprawdzie odbudowany wtedy w osiemnastym wieku, ale w zasadzie w nie bardzo zmienionym kształcie, dalej piękny, istniał. Niestety po kolejnym pożarze w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym chyba drugim, o ile się pamiętam, zastąpiono go tym stożkiem. Gdańszczanie mówili pogardliwie, to taka głowa cukru.
To jest załącznik do ogłoszenia o wygaszeniu latarni Wisłoujście i o powstaniu tych dwóch świateł, Bliza górna i dolna, no z mapką właśnie nowego portu, nowego toru wodnego i dawnego ujścia. Tu już mamy Westerplatte. Kiedy bagrowano to, ten nowy kanał, nowy port, to ziemię wysypywano na tą stronę i na tej ziemi wybudowano już po rozbiorach nowy port, budynki nowego portu. Sztych, właściwie kolorowany obrazek Chodowieckiego pokazuje, jak prosta była ta bliza i ten kosz u góry. Potem, jak już mówiłem, aha, tu jeszcze jest taka mapka z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego drugiego roku, gdzie są ciekawe napisy. Mianowicie tam czytamy tak. Drewniana baka ogniowa, bliza albo no, żuraw ze światłem. Zbiornik węgla, mieszkanie nadzorcy blizy, murowana wieża, znaczy latarnia morska. A potem znowu jest napisane coś, czego nie mogę odczytać. Fanil, blizę oder Feuerbacke. To fanil, ja muszę jeszcze, szukam, czy nie jest to jakieś techniczne wyrażenie, to jest o tu na dole. Proszę Państwa, tysiąc osiemset dziewiąty rok, no, powiększenie takiego planiku Gdańska i tu widać jest ta bliza albo latarnia morska, ale pokazana schematycznie jako żuraw i ta baka, czyli światło dolne, które rzeczywiście było żurawiem. To jest przykład takiego żurawia właśnie z duńskiego Skagen, to jest na samej północy Danii. No to są przykłady przebudowy tej, tego dolnego światła, zaopatrzonego już w laternę. Potem powstała cała taka wieża, niższa oczywiście od tej górnej blizy. No a na końcu ta latarnia Borsiga, jak ją nazywamy, która była niezwykle cennym zabytkiem techniki na końcu falochronu wschodniego. No tak wygląda ostatnio i właściwie zewnętrznie tak wygląda do dziś. Ta kopia też podobnie wygląda. To jest przebudowa tej wielkiej blizy, zaopatrzenie tutaj w laternę zaopatrzona.
Są rysunki konstrukcyjne w archiwum, zresztą publikowane w tych wydawnictwach, o których mówiłem, o latarniach morskich, bardzo cenne wydawnictwa. Jest zdjęcie kolorowe z tysiąc osiemset osiemdziesiątego siódmego roku po zaopatrzeniu w lampę elektryczną na tej nadbudowie drewnianej. No ale wkrótce potem powstała ta nowa latarnia clevelandzka, jak ją nazywamy, z kulą czasu i budynek stacji pilotów. Tu widać, jaki wąski był ten kanał portowy wtedy. Obecnie jest dużo szerszy, poszerzony wielokrotnie. Tak to wyglądało w Cleveland. No widać, to jest dokładnie to samo. Zupełnie identyczna kopia po prostu. To jest Braddock Point, jeszcze jedna kopia. Zresztą trzeba było potem ją rozebrać i dzisiaj jest to prywatny dom z fragmentem latarni w Stanach Zjednoczonych. Tak to wygląda dzisiaj. Też prywatny kawałek latarni. Greenwich, kula czasu do dzisiaj działająca, oczywiście wielokrotnie niszczona przez wiatr, na przykład przebudowywana, odbudowywana na nowo. Miałem okazję tam być wewnątrz. Najstarsza zachowana. To jest taki schemat, jak to działa. Tutaj się, tutaj się podnosi do góry tą kulę czasu przed upadkiem, a tu ta pani naciska klucz i zapadkę elektromagnes wciąga i kula wtedy spada. Na wieży pilotów, tej przedtem przy stacji pilotów, tak ta po tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym roku tak wyglądała nasza kula czasu. Oczywiście ta wieża była niższa niż latarnia, którą potem zbudowano. No to jest plan budowy nowych budynków właśnie w Nowym Porcie, gdzie są i stare, i nowe, i znowu to, te określenia. Bardzo dużo budynków jest określonych jako stajnia, no bo transport był głównie konny, wobec tego wszędzie trzeba było budować stajnie.
I rysunek według Stegmüllera, właśnie projektanta tej wieży, z przekrojami różnymi. To jest ta nasza dzisiejsza perła. Tak wyglądała po wojnie. Widać, że maszt kuli czasów jeszcze był, tylko kuli czasu nie ma. Po usunięciu masztu, no trzeba też pamiętać, że pocisk z Westerplatte zrobił wyrwę tam w jakimś miejscu i trzeba było ją załatać. Tam do dzisiaj wi- widać to miejsce, jaśniejsze cegły są. To jest nowa latarnia w Porcie Północnym. A tak wygląda dzisiaj nasza wieża z przywróconą kulą czasu tutaj. Tutaj widzimy dwie latarnie morskie, to znaczy wieżę, która była kiedyś latarnią, i latarnia w Porcie Północnym. A to jest taka mapka, gdzie wszystkie po kolei widać, mianowicie nie mapka, tylko widok z lotu ptaka. Wisłoujście, Bliza, Górna, Dolna, latarnia Borsiga na końcu falochronu i obecna latarnia, to znaczy muzeum, latarnia clevelandzka i latarnia w Porcie Północnym. Sześć miejsc, w tym trzy latarnie, dwie czynne, jedna nieczynna, sześć miejsc po latarniach w jakiś to spo- sposób pokazane. Proszę mi pokazać miasto, które ma tyle latarni morskich dawnych, obecnych i miejsc. Ja takiego nie znalazłem, przynajmniej nad Bałtykiem. Ale może gdzieś w świecie jest coś takiego. Także miasto latarni morskich. Miasto, które można nawet nazwać latarnią Rzeczpospolitej. Gdańsk. Dziękuję.